Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku test smartwatcha z Androidem. Inteligentne zegarki z Androidem to nic nowego, nie są one jednakże zbytnio popularne. Czołowe marki raczej unikają takich rozwiązań i tak mocne zegarki możemy spotkać praktycznie tylko u Chińczyków. Jednakże, tak jak mówiłem, nie jest to żadna nowość i już kilka lat temu testowałem dla was na przykład Digro D06, a dzisiaj mam dla was zegarek dla gigantów, czyli coś, co się nazywa Kospet. Zegarek ten kosztuje nawet na tą chwilę, nie powiem wam dokładnie ile, więc sprawdzajcie w opisie, ponieważ po opublikowaniu tego filmu na pewno będzie jakiś rabat dla was. I ten zegarek ma 4 razy więcej RAMu niż mój tablet, którego używam do podglądu obrazu z kamery. Zegarek ten posiada ekran aż 2,1 cala i podobno jest to szkło Retina, w co możemy powątpiewać. Jest on naprawdę ogromny. W zestawie oprócz rozpałek do grilla, folijki ochronnej na ekran i oczywiście samego zegarka, dostajemy taki potężny silikonowy pasek oraz szpilkę do wyjmowania oraz wsadzania karty SIM. Urządzenie posiada 13-megapikselowy aparat odchylany i może on służyć jako Face ID i ta funkcja działa całkiem ok. Pojemność akumulatora to 1600 mAh. 1600 mAh w zegarku i stąd pewnie też są jego wymiary. Jednakże jeśli to was nie zaskoczyło, na pewno zaskoczy was fakt, że w tym zegarku został użyty procesor Helio P22 w zegarku. Mamy tutaj 4 GB pamięci RAM oraz 64 GB pamięci wewnętrznej. Urządzenie posiada Androida 10, mamy tutaj slot na kartę SIM, możemy z zegarka dzwonić, SMS-ować, a nawet zainstalować Messengera. Jakby tego było mało, zegarek od spodu posiada czujnik tętna. Zegarek możemy odblokować kodem, wzorem lub na przykład przez te Face ID, tak jak tutaj wam mówiłem, jest kamerka. I jak widzicie, pomyślnie on się odblokował. Tak prezentuje się tarcza zegara, którą oczywiście możemy sobie zmienić, bo ta jest paskudna. Gdy przejdziemy w dół, mamy informację o tym, ile dzisiaj zrobiliśmy kroków, ile spaliliśmy kalorii oraz jaki dystans przebyliśmy. Gdy przejdziemy jeszcze raz w dół, możemy sobie sprawdzić, jak nasza aktywność wyglądała na tle poprzedniego tygodnia. Gdy przejdziemy w górę, mamy tutaj chociażby stan naładowania akumulatora, transmisję danych, Bluetooth oraz tryb samolotowy. Po przejściu natomiast w górę i w prawo znajdziemy trochę więcej opcji. Po przejściu jeszcze raz w prawo możemy wyczyścić pamięć RAM, natomiast po przejściu w lewo z głównego ekranu mamy nasze przypomnienia, powiadomienia, czyli to wszystko, co dostajemy na nasz telefon. Zegarek możemy również sparować z naszym telefonem po Bluetoothie i używać go jako dodatku do telefonu, a nie jako telefon. No ale zaraz, tutaj miał być Android. No i właśnie tutaj dzieje się cała bajka po przeciągnięciu całego ekranu w prawo. Mamy tutaj wszystkie aplikacje zainstalowane na naszym urządzeniu. Cały system w zegarku jest po polsku, jest on troszkę źle przetłumaczony. Na przykład wybieranie numeru to w rzeczywistości jest wybieranie tarczy naszego zegara. Do dyspozycji jest naprawdę bardzo wiele motywów, a gdy znudzą się nam już wszystkie z listy, możemy pobrać inne z internetu. Teraz wam tego nie pokażę, ponieważ zegarek nie ma podłączenia do Wi-Fi ani karty SIM. Jakość niektórych tych tarcz jest taka średnia, ale wygląda to naprawdę ciekawie. W zegarku możemy także ustawiać style przejść, czy wybrać motyw widoku aplikacji. Urządzenie posiada Wi-Fi, Bluetooth i wszystko co każdy telefon. Ma także GPS-a i możemy tutaj korzystać na przykład z Google Maps. Domyślnie został już tutaj zainstalowany Gmail, Chrome jednakże nie wiem dlaczego z ikonką Explorera. Monitorowanie tętna za chwilę sobie sprawdzimy. Rozpoznawanie twarzy, o tym już mówiłem, działa, może nie jakoś świetnie, ale działa. Zakładka ruch to wszystkie aktywności ruchowe. Możemy w nie wejść także przeciągając ekran dwa razy w prawo. I do dyspozycji mamy tutaj bieganie na zewnątrz, spacer na zewnątrz, prowadzenie wewnątrz, to chyba chodzi o bieżnię, patrząc po ikonce, jednakże jest to źle przetłumaczone. Jazda na rowerze, graj w koszykówkę, graj w piłkę nożną, grać w tenisa stołowego i najlepszy tryb, czyli wahadłowiec.
Chodzi tutaj o grę w badmintona. Mamy także skakanie na skakance, które nazywa się przekraczanie liny. Zegarek ma domyślną aplikację Pogoda i to wyświetla się na głównym ekranie. Jeśli chodzi o aparat, tak to działa i jak widzicie, jest to w tym momencie do góry nogami. Możemy to sobie obrócić tutaj i teraz jest już normalnie. Co ciekawe, jest tutaj lustrzane odbicie, tak samo jak na Snapchacie. Tryb odwrócenia służy do tego, jeśli chcemy na przykład kamerę naszą pochylić, ponieważ jest to kamera pochylana, możemy ją pochylić i robić zdjęcia w ten sposób. Zobaczcie teraz kilka przykładowych zdjęć. Zegarek jest także w stanie nagrywać filmy, wygląda to w taki sposób, nie mam pojęcia, czy mnie słychać, mikrofon tutaj na pewno jest, ponieważ można z tego dzwonić, ale jak mnie słychać, to już sami ocencie. Dalej przeglądając listę aplikacji, natkniemy się tutaj na galerię, muzykę, dyktafon, menadżer plików, kalkulator. Ta opcja jest dość przydatna. Mamy tu również jakieś chińskie znaczki i jest to stoper, kalendarz, budzik, optymalizacja systemu, internet, jakiś sklep z aplikacjami i coś, co się nazywa asystent, nawet nie chcę w to wchodzić. Celowo pominąłem tutaj sklep Play, ponieważ to chciałem zostawić na deser. Aby móc w pełni korzystać z urządzenia, należy połączyć go z Wi-Fi lub włożyć tutaj kartę SIM. Łyka on karty w formacie nano. Po włożeniu karty musimy urządzenie zrestartować. Teraz z naszego zegarka możemy już dzwonić.
No siema.
No siema, słuchaj, dzwonię do ciebie z zegarka.
Jeszcze co?
No dzwonię do ciebie z zegarka.
Aha, ale wiesz co, słychać cię całkiem nieźle.
Całkiem nieźle mnie słychać? No ciebie trochę gorzej.
W sensie dużej różnicy nie ma między tym, a jakbyś normalnie dzwonił z telefonu.
Tak? No to dobrze, ale akurat ja cię słyszę tak średnio. Zobaczę sobie, co ja tu mogę zrobić podczas tego połączenia, chyba niewiele.
Chyba nie bardzo. Chyba nic nie masz.
O, mogę sobie włączyć... A, tu jest głośność, to już jest na maksa. To mów coś teraz.
Bo coś tam mówię. W ogóle ciekawe, czy ma funkcję, nie wiem, głośno mówiący jakiś czy coś.
No, to ma tylko funkcję głośno mówiący.
Czy trzeba go tylko głośno mówiący.
No, tylko głośno.
Najgorzej było, gdy trzeba było go przy uchu trzymać.
No, jak dzwonisz, to musisz przy uchu trzymać.
W sumie tak nic nie to.
<laughs>
Pewno. A Jacka ma?
Jacka niestety nie posiada, ale ma Bluetootha.
A w.
Dobra, to dziękujemy za test. To pa.
No, siema, no.
Jako iż ekran naszego zegarka jest okrągły, to czasem niektóre aplikacje mogą być przycięte. Jest na to sposób, wystarczy przytrzymać ten przycisk, możemy tutaj wyłączyć, zrestartować urządzenie, włączyć tryb oszczędzania energii, pokazać otwarte aplikacje lub to, co jest kluczowe i czego szukamy, czyli wyłączyć okrągły ekran. Po zrobieniu tego klikamy guzik jeszcze raz i widzimy ekran w kwadracie, tak jak to normalnie powinno wyglądać. Teraz wszystko się już mieści na ekranie. Tak prezentuje się klawiatura naszego zegarka i wpisywanie tutaj rzeczy jest całkiem wygodne. Klawiatura na szerokość wcale nie jest dużo mniejsza od klawiatury na przykład w iPhone'ie 5 bądź iPhone'ie SE1. Po zalogowaniu się Play Sklep już działa, a skoro ma to 4 GB RAMu, to czemu by nie spróbować na przykład No niestety, Fortnite tu nie pójdzie. Tak naprawdę to myślę, żeby poszedł, jednakże urządzenie jest nieobsługiwane i z tego względu nawet nie pobierzemy tej aplikacji na ten zegarek. Okej, wracam do Was po małej przerwie. Minęły aż 2 dni od momentu tej sceny, którą widzieliście przed chwilą. Już wyjaśniam dlaczego. Czekaliśmy, aż ten zegarek się naładuje. W tym momencie ma on 79% i do takiego stanu ładował się przez 2 dni. Do pełnego naładowania ze 3 dni byłyby potrzebne. Wynika to najprawdopodobniej z tego, że dostałem uszkodzony kabelek. Po tych pinach raczej duży prąd nie jest w stanie przepływać, a ten akumulator jest naprawdę potężny. I niestety muszę wam o tym powiedzieć. Niestety jest to niewątpliwa wada zegarka, a przynajmniej tego modelu, który ja mam. I musicie o tym wiedzieć. Załóżmy sobie teraz pasek do naszego zegarka. I załóżmy sobie teraz ten potężny zegarek na rękę. Wygląda to w taki sposób, czyli bardzo głupio i tak wiem, mam dość chudą łapę, no ale to jest ogromne. Wygląda to co najmniej dziwnie. Nie jest to moim zdaniem zbyt estetyczne, dodatkowo zegarek jest bardzo ciężki, no ale jest to jakże praktyczne. Ogromnym minusem tego urządzenia jest fakt, że nie jest ono wodoodporne, ale za to zmierzy wam tętno. Niestety nie podaje on tętna w czasie rzeczywistym, można wykonać jednorazowy pomiar. Przypuszczam, że jest to kwestia zainstalowania innej aplikacji, ale w domyślnej jest to tylko jednorazowy pomiar. Z zegarka ogólnie korzysta się bardzo przyjemnie, chociaż po skończeniu dla was tego odcinka na pewno go zdejmę, ponieważ wygląda to, no, głupio. Jeszcze słowo odnośnie głośników w tym zegarku. Jak mogliście słyszeć i jak ja mogłem słyszeć, jak rozmawialiśmy z Soką przez telefon, nie było go słychać zbyt dobrze. Soka twierdzi, że mnie było słychać bardzo dobrze. Co nie, Soka?
Tak.
Więc teraz przetestujmy te głośniki na jakiejś piosence.
Kiedy idę ciemnym lasem nocą, spojrzenia z ciągle tutaj za mną kroczą. Kiedy idę sam starą polną drogą, myślę o tym, by nie spotkać nikogo już. Kto zabił mnie dawnego, stworzył tego, którego widzę co dzień. Nie chcę odejść daleko, ale to ludzie zmienili mnie. Codziennie przewijam puste
No i cóż, przy odtwarzaniu muzyki na przykład z YouTube'a jest to całkiem głośne, więc nie mam pojęcia, dlaczego Sokę było słychać tak słabo. Tak czy siak porozmawiać się dało. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli się spodobało, chcecie więcej tego typu odcinków, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz suba. Link do tego zegarka znajdziecie oczywiście w opisie filmu tam na dole, a więc zaglądajcie. A na dzisiaj już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.